No i jak mój brat? Nie wiem. Ty nie wiesz? Nie. Lalki, mamy problem. Szafka Kleo była tak otwarta, jak tu przyszłam. To dziwne. To nie jest najdziwniejsze. Spójrzcie na to. Kleo <grym> zostawiła w szafce szminkę? Ona nawet w sarkofagu nie dałaby się zamknąć bez szminki. Musimy ją znaleźć. Na pewno jest na siłowni albo w okolicy parku. Czekajcie, wiem, gdzie jej szukać. <grym> mój stworze jest gorzej niż myślałam. Nie sądziłam, że zobaczę Kleo w takim stanie. Płaczącą? Nie, sprzątającą. Kleo, co ci się stało? Powiem ci, co się stało, ty słabe ogniwo. A raczej wy, słabe ogniwa! My? Wy! Zaprzepaściłyście zaproszenia na obóz potworniarski! Nie zaprosili nas? Zawiodłyście mnie! Kleo ma rację. Poza franki żadna z nas nie dała z siebie wszystkiego. Wybacz nam, Kleo. Nie sprostałyśmy. Taki, co wy robicie? Eee, to koniec. Możemy się dostać na mroczną plażę. O czym ty mówisz? Co roku mroczna plaża wybiera jeden skład i daje mu dziką kartę. Dziką kartę? Skład, który zaliczy milion kliknięć na strachcubie, dostaje automatycznie zaproszenie. A ty skąd to wiesz? Wie się różne takie. Napisali na stronie. Nadal mamy szansę. Gulia może zrobić filmik, w którym my robimy czadowy doping i straszne wygibasy i potworamidy. To znakomity pomysł! Poza dwoma słabymi punktami. Jakimi? Pierwszy. Termin upływa za dwa dni i nie ma szans, byśmy uzyskały milion kliknięć. Drugi, jesteśmy do bani. Cóż, ja się nie poddam. Skład. Baczność. Wymaga poświęcenia. Jest. Nie będzie łatwo. To się wie. Będę krzyczeć bardziej niż zwykle. Też mi nowość. Strach, Strach skład! skład! Hey, hey. hey. Dobra lalki, wszystko, albo nic! <śk> A -a -a! Raz, dwa!